Czas oczekiwań i analiz dobiegł końca. Teraz pora skonfrontować to wszystko z rzeczywistością. Witamy wszystkich Państwa ze Szczecina. Zapraszamy serdecznie naszych widzów na to spotkanie. A spotkanie komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś wspólnie oglądamy mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Pogoń Szczecin zmierzy się z Górnikiem Zabrze.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Zobaczmy teraz skład Pogoni Szczecin na ten mecz. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym 1-4-5-1, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
A przed nami wyjściowa jedenastka Górnika Zabrze. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Rusza więc pierwsza połowa. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Teraz naprawdę świetna piłka. Nic z tego. Gubią się w tej akcji.
Piłkę ma teraz Pogoń. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Może im dać prowadzenie! Tak, tego nie dało się zepsuć. Trafia do pustej bramki.
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole, zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
No to mamy 1-0. Może być groźnie. Szansa na strzał. To był strzał z ostrego kąta. Trudny, ale przede wszystkim nasuwa się pytanie, czy w ogóle konieczny.
Strzelać trzeba z głową. Takie wyraźne pudło tylko osłabia pewność siebie na przyszłość. Dwa razy pomyśli, nim podejmie próbę.
Stratę teraz notuje Górnik Zabrze. Po tym wybiciu będzie wrzutka z autu. Leonardo Koutris. Dobry teraz atak na piłkę. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Pogoń poszuka szansy na skrzydle. Podolski. Nierozważne zagranie. Strata. Koulouris. Znakomicie w obronie. Znakomicie. Groźna akcja zatrzymana.
Powoli zbliża się przerwa, więc podsumujmy. Niewielka przewaga zespołu gości, ale podoba mi się ich gra w tej pierwszej połowie.
Dla takiej drużyny jednobramkowa przewaga przy szczelnej obronie może wystarczyć do wygranej, ale na pewno nie daje gwarancji. Myślę, że po przerwie zobaczymy jeszcze kolejne sytuacje i nieco więcej bramek. Czy pójdzie to w stronę remisu, czy wyraźnej?
I wracamy do gry po przerwie. Drugą połowę rozpoczyna Pogoń Szczecin. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Udaje się utrzymać piłkę w boisku. Co teraz z nią zrobi? Traci piłkę zespół Zabrzan. Wywierana teraz presja. Janża. Lukas Podolski. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. To była naprawdę dobra pierwsza połowa. Występ z pewnością podobał się fanom.
Świetny występ, kiedy schodzi się do szatni z bramką dającą... Ale zaraz, oj, może być z tego gol.
Gol, proszę Państwa! No to mogą teraz uspokoić ten mecz. Prowadzą różnicą dwóch goli.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
2-0. Gramy dalej.
Can the owner of the green car that is blocking up the emergency exit please return to your vehicle and move it as soon as possible?
I akcja zastopowana.
Thank you.
Erik Janża. No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę.
Na pewno Państwo też słyszą te coraz wyraźniejsze dowody dezaprobaty ze strony sympatyków na trybunach. To reakcja na mizerną grę swojego zespołu, który nie oferuje nam nic ciekawego.
Erik Janża.
Uwaga, może być groźnie, ale ten strzał dla bramkarza na tym poziomie to bułka z masłem. Spokojna interwencja. Co teraz zrobi? Pięknie ratuje teraz zespół z opałów. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. O, i to był książkowy odbiór piłki. Pogoń wznowi grę wyrzutem z autu. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Mięciutko teraz, na dojście. Odważnie blokuje strzał. Erik Janża. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. To musi być bramka! Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół gości wygrywa to spotkanie.